Cześć, witam Was na kanale. Sorry za długą przerwę, no ale nie miałem czasu nagrywać, także jest tutaj parę gałęzi, taka tu jest woliera zrobiona. W wolierze mamy papugi faliste. Na razie jedna para. Miałem ją w domu, no ale zbudowaliśmy taką wolierę i teraz jest tutaj, są papuszki. Są sobie papuszki. Papuszki, one są od soboty, a dzisiaj mamy wtorek. A jeszcze klatka stoi, bo wcześniej miały żarcie, bo wiadomo, się od razu nie przyzwyczają, gdzie mają jedzenie. To jest cała para, niebieski samczyk, taka żółta samica. Samica jeszcze jest z moich lęgów, co były w klatce. Tu jest budka taka. Taka budka, co była w klatce. Pyk, o. To ta żółta samiczka się tutaj wykluła. I dalej mamy jeszcze taką małą budkę. Ją będzie trzeba jeszcze powiesić gdzieś. I taką budkę. Może będzie coś w tej budce. Zobaczymy. Coś mam plany, ale jeszcze nie wiem. Także no co. Papuszki faliste. Tu jeszcze żarcia trochę mają. Wczoraj postawiłem wieczorem tutaj. Tak to miałem na ziemi koło klatki. Widziałem, że jadły z tego, ale no wiadomo. Są tutaj, zbliżają się gdzieś. O. Samiczka lata. Latają sobie, dużo mają miejsca. Samczyk sobie tutaj usiadł. Ja im tak tu trochę posypię. Ale sobie siedzi. No zobaczymy, może się tu przyzwyczają i będą tu z tego jadły. Tutaj jest taki blacik zrobiłem. No. <clears throat> No, pokażę tak z dala. Tutaj w takim pomieszczeniu mamy. Woliera jest tutaj ma tak o, tak ma 2,80, a tutaj ma chyba 2,20 albo 2,50, już nie pamiętam. Także no co. I to by było na tyle w tym odcinku. Także zapraszam do kolejnych odcinków. Kolejny odcinek będzie z gołębi.